Głównym plusem jeżdżenia na targi jest możliwość poznania nowych produktów, jak i nowych firm. Tutaj akurat w tym przypadku mamy firmę, która zaliczyła rebranding. Dawniej było to A G A H S S, turecki producent broni. W tym momencie firma nazywa się Korp. Generalnie e, e, produkuje bardzo ciekawe modele przyglokowe. E, tu mamy stary model dostępny w tym momencie u nas na rynku. Co jest bardzo ciekawe, mamy możliwość założenia przyrządów optycznych stricte spod Glocka. Mamy wymienne płytki, jeżeli byśmy chcieli zamontować jakikolwiek kolimator. Z tego, co producent mówi, na dzień dzisiejszy, co prawda są tylko i wyłącznie dwie płytki, natomiast są w stanie wyciąć otwory pod praktycznie każdy kolimator, który jest zrobiony na, jest dostępny na rynku. Broń leży w dłoni bardzo dobrze. Mamy tutaj w tym momencie wymienne jeszcze tyły, gdyby ktoś miał mniejszą, większą rękę. Natomiast, co wam chcę pokazać, jest model nowy, jeszcze niedostępny u nas na rynku. E, moim zdaniem leży w ręce dużo lepiej. E, jest to model tak jakby bazowy. Nie ma już wymiennych płyt, natomiast ergonomia tego pistoletu jest niesamowita. Mamy go dostępnego w wersji bazowej, mamy go w, dostępnego w wersji z możliwością y, założenia wszelakiego rodzaju kolimatorów Red Dot z cięciem, czyli z frezowaniem y, przy lufie oraz z możliwością założenia tłumika. Moim zdaniem nic więcej pistoletowi nie potrzeba, a w ręce leży rewelacyjnie. E, tak jakby demontaż samego zamka jest genialnie prosty, tak naprawdę jest mocno glokowy. Kapitalna sprawa, bardzo intuicyjnie, możliwość wkręcenia montażu na, na tłumik. I popatrzcie się, chwila, moment i jesteśmy w domu. That's the, yeah, okay. Bardzo fajny, twardy plastik. Jak widzicie, jest zrobiony stippling, żeby nie, nie posuwało się, nic się nie ugina. No, kawał solidnego tak naprawdę body. Here, here. Yeah? Na. And where is the pin? Na, here. All right.
No widzieliście? Tutaj mamy blok tak naprawdę yy, trzymający zamek. Czyli tak naprawdę demontaż tego pistoletu trwa mniej więcej trzydzieści sekund. No kurde. Dla mnie kapitalna klamka. Polecam nadal.